A wiecie, że będzie książka o Dudusiu i Tolku?
No właśnie, Zbysio ma rację. Książka o Dudusiu i Tolku pisze się. Wspaniała ilustratorka, z którą mam przyjemność pracować, już kreuje postaci i przenosi je na papier, a dziewczyny z agencji Słucham, z wydawnictwa Słucham ogarniają cały ten proces, za co jestem im bardzo wdzięczna. Także słuchajcie, książka naprawdę będzie. Jestem totalnie podekscytowana i nie mogę doczekać się, aż wreszcie będę mogła Wam przekazać ją w Wasze małe rączki. A tymczasem zapraszam Was na kolejny, najnowszy odcinek z zagadką Dudusia i Tolka pod tytułem, a zresztą sami usłyszcie w czołówce. Agata Nawrocka, matkowisko.pl,
Duduś, Tolek i...
czyli detektywistyczne audiobajki dla dzieci. Historia 49 pod tytułem Duduś, Tolek i znikające skarpetki. Oj, Radosiu, masz całe mokre skarpetki. Jak to się stało? Zapytała pani Ewelinka, widząc mokre plamy na skarpetkach dziewczynki. Ups, powiedziała Radosia i uśmiechnęła się. Rzeczywiście, byłam w łazience i chyba wdepnęłam w kałużę, dodała. Ale ja też mam mokre skarpetki, dodał Tomuś. I ja, wtrąciła Lucyna. No ładnie, a kto to zdejmuje kapcie w przedszkolu i chodzi w samych skarpetkach? Hmm? Pani Ewelinka uśmiechnęła się do dzieci. No dobrze, dam wam zapasowe, a te zdejmijcie proszę i połóżcie w szatni do wyschnięcia. Jak powiedziała, tak zrobiły. Radosia, Tomuś i Lucynka równiutko ułożyli mokre skarpetki w szatni i wrócili do sali starszaków, bo właśnie rozpoczęła się rytmika. Dzieci z przedszkola przy ulicy Tajemniczej 7 bardzo, ale to bardzo lubiły rytmikę. Zawsze było dużo zabawy, śpiewania i tańczenia. Ała! Co to? Lucyna odwróciła się gwałtownie, bo poczuła czyjś zimny nosek na rączce. Ojej, jaki słodziuś, jaki ty śliczny jesteś! Do sali rytmiki wszedł bowiem piesek. Najprawdziwszy piesek na świecie. Ojej, a skąd on jest? Zapytał Duduś. Jaki śliczny, wtórowały mu dzieci. Najpiękniejszy i słodziutki i milutki. Dzieci przekrzykiwały się jedno przez drugie. Och, tu jest ten mój mały łobuziak, powiedziała pani Ewelinka, zaglądając do sali rytmicznej. Wszędzie szukałam tego małego psotnika, a on tu się u was ukrył. Pani Ewelinka wzięła Bolka na ręce, bo tak nazywał się ten piesek, i wyniosła go z sali.
Później okazało się, że Bolek to nowy piesek pani Ewelinki, mały szczeniaczek, słodziutki, którego dopiero kilka dni temu przygarnęła. Ale dzieci były szczęśliwe, że piesek ich odwiedził. Podczas całej rytmiki nie mówiły już o niczym innym, jak o Bolku. Dalsza część dnia mijała dzieciom zupełnie normalnie. Zajęcia rytmiczne, potem lego robotyka, a po obiedzie, jak zawsze, spacer do ogrodu na plac zabaw. Duduś i Tolek zupełnie nic nie mieli dziś do roboty w swojej agencji detektywistycznej. Żadnej dziwnej sprawy, żadnej tajemnicy do rozwiązania. Nic zupełnie nikomu nie zginęło, nic nikomu nie skradziono. O Jesku! Detektywi usłyszeli za swoimi plecami znajomy głos. To była oczywiście Lucyna, która stała przed swoją szafką i łapała się za głowę. Ktoś nas okradł! Ktoś okradł przedszkole! O Jesku, tu był złodziej! Lucyna to jak zawsze nieźle panikowała i zanim Duduś i Tolek zrozumieli, o co jej chodzi, narobiła już tyle zamieszania, że aż nie wiem co. Lucyna, spokojnie, powiedz, co się wydarzyło? Zapytał Tolek, który korzystając z całego zamieszania, zdążył już założyć swój kaszkiet na głowę, a w rękę chwycić detektywistyczny zeszyt oraz szpiegowski długopis. Stanął teraz przed nią, przygotowany do spisania zeznań. Widział kiedyś tak w jednym filmie, jak profesjonalni detektywi właśnie tak robili. Co zginęło, kiedy i kto ukradł, powiedział poważnym głosem. Ale Lucyna spojrzała na niego wtedy tym swoim wzrokiem i powiedziała: Gdybym wiedziała, kiedy i kto mnie okradł, to bym nie robiła tyle zamieszania, odpowiedziała i zmarszczyła czoło. No, tego to nie byłbym akurat taki pewny, powiedział cichutko Duduś do Tolka i obaj uśmiechnęli się. Ale Lucyna zmarszczyła wtedy czoło jeszcze mocniej i obaj detektywi wiedzieli, że lepiej już nie żartować. Ktoś ukradł mi skarpetki. Zadarła nos do góry. I z tego, co widzę, to nie tylko mnie. Tomuś i Radosia też nie mają swoich skarpetek. Rzeczywiście, Tomuś i Radosia siedzieli smutni przy swoich szafkach. Ich też ktoś okradł ze skarpetek? Ale w przeciwieństwie do Lucyny nie robili tyle zamieszania, co ona. Dziwne, powiedział Tolek i zacmokał. Dziwne, bardzo dziwne, dodał Duduś i zrobił tak samo jak jego przyjaciel. Czy my tu mamy złodzieja skarpetek? W przedszkolu? Ale Tolek już go nie słuchał. Chwycił szpiegowski długopis i zaczął zapisywać pierwsze tropy. Skarpetki zniknęły.
Ły, zapisywał. Dopisz, że z szatni. Lucyna dopowiadała mu zza pleców. Wiem, odpowiedział stanowczo Tolek. Z szatni, dopisał koślawymi, niewidocznymi literami. Zatrzasnął detektywistyczny zeszyt i zwrócił się do Dudusia. Przyjacielu, to jest dziwne. Musimy zebrać ślady. Dudusiowi nie trzeba było powtarzać tego samego drugi raz. Jednym ruchem chwycił lupę i zaczął sprawdzać wszystkie ślady. Przyłożył oko do szkła powiększającego i patrzył bardzo uważnie. Patrzył to z lewej, to z prawej, to znowu z prawej, to znowu z lewej. To przy szatni Tomusia, to obok miejsca radosi, a potem od nowa. Dziwne, powiedział tajemniczo. Zero śladów. No, może poza psią sierścią i paroma brudami z dworu. Ale detektywi nie mieli okazji się dłużej nad tym zastanowić, bo pani Ewelinka zawołała wszystkich na plac zabaw. Gdy detektywi tylko stanęli w przedszkolnym ogrodzie, od razu zobaczyli, że wszystkie dzieci bawią się z Bolkiem. Ale wszyscy się śmiali. Bolek biegał, uciekał i łapał wszystkie maskotki z przedszkolnego placu zabaw. Oj, Boluś, nie zabieraj Liliance jej czapki! Pani Ewelinka złapała Bolka i wyjęła mu z pyszczka wełnianą czapkę. On tak wszystko lubi zabierać, wszystko co materiałowe i mięciutkie, chłobuziaczek jeden. Dodała i zaśmiała się z tego wesołego szczeniaczka, bo on machał ogonem tak szybko, jakby był na baterię. Psst, Tolek! Ja to już chyba znam rozwiązanie. Już wiem, kim jest złodziej skarpetek, powiedział Duduś ściszonym głosem. Tolek odwrócił się do niego i uśmiechnął tajemniczo. Przyjacielu, ja również. I wiem też jedno. Trzeba będzie je porządnie wyprać, jak się znajdą. Dodał Tolek i razem przybili sobie detektywistyczną piątkę. I wiecie co? Mieli rację. Sprawa zaginionych skarpetek została rozwiązana. Ciekawe, czy zgadniesz, w jaki sposób Duduś i Tolek wpadli na trop kolejnej sprawy, tym razem zaginionych skarpetek. Skąd wiedzieli, że nie ukradł ich ani złodziej, ani nikt inny, tylko, no właśnie, kto za tym wszystkim stał? Jeżeli będziesz potrzebował pomocy w rozwiązaniu zagadki, poproś mamę albo tatę, abyście wspólnie weszli na stronę www.dudusitolek.pl, a tam znajdziecie odpowiedzi na wszystkie zagadki Dudusia i Tolka. A tymczasem, moi drodzy słuchacze, do usłyszenia już w poniedziałek w kolejnym, drugim odcinku najnowszego słuchowiska pod tytułem Ludwinia Grzmot. Jesteście ciekawi, co za czarodziejskie rzeczy wydarzyły się w drugim odcinku? Bo ja bardzo.